No kurde, kalesony brudne. Już kurwa, obsmarkane, obspermione. No. <laughs> Oglądam PatoCoacha, kurwa, nie?
Dobra, kurwa. Coś ciekawego? Piszą co chwilę spam, kurwa, jakiś pojebany.
Bo nie ma co, kurwa, oglądać w telewizji, kurwa, nie? W telewizorze nic, kurwa, nie ma do chuja.
Pięć złotych.
No.
Pozdrów Mławę i napij się lepka piwa, ja właśnie to robię.
Nie ma co, kurwa, robić, nie? Ja już się tak, kurwa, nudzę, nie?
Eee, pozdrawiam Mławę, normalnie pozdrawiam Mławę.
<laughs> Że sam, kurwa, siebie oglądam, kurwa.
No.
No, pociąłem trochę drewna.
I napiszę piwo, kurwa, Bronxa mam tu.
Już, kurwa, upierdolona podłoga.
Pić Bronxa, znaczy piwa, no.
No, ale ja tu normalnie zaraz tu, kurwa, zaraz posprzątam, czyli za, kurwa, miesiąc albo za rok nawet, no.
Kurwa, ciepło. Ciepło to tak kurwa nie podchodzi zazwyczaj.
Zobaczymy, no. Jak już się nie będzie dało przejść.
A zimne z rana to wiesz, lepsze niż kawa.
<laughs> Kurwa, miałem choinkę naprawić, kurwa, zapomniałem teraz, no. Nie chce mi się, kurwa. To nie jest dla mnie robota, już wolę te deski pociąć na pile.
Czekaj, kurwa. Teraz to kurwa nie mam czasu z tą pisać.
No, deski potem na pile, to jest dobra misja.
Czekaj, kurwa.
No, normalnie.
Tu miałem ważną misję.
I dopierdolę do kozy, kurwa, bo, bo jeszcze nie wygasło.
Mati tysiąc. Dwa złote.
Dobra, PatoCoach serdecznie pozdrawia.
Choinka jest chujona.
Elo, siemeczki i ziomalóweczki, normalnie.
Będzie kurwa po świętach co najwyżej.
Gdzie jest, kurwa?
Miałem tu kurwa zrobić jakąś... E... Coś kurwa klasycznego, kurwa.
Koko!
A, stanąć na rękach miałem, właśnie, kurwa.